Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Pokemon Go u pana Siusiaka. Ostatni odcinek w tym momencie ma siedemset osiemdziesiąt jeden wyświetleń, siedemdziesiąt dwie łapki w górę, sześć tylko w dół, a więc nieźle, jeśli chodzi o łapki. Z wyświetleniami trochę gorzej, bo już minęło parę d-, dobrych dni. No ale rozumiem, że zaczęła się szkoła, także macie też mniej czasu, e, z tego powodu na oglądanie YouTube'a pewnie i tak dalej. Mam nadzieję jednak, że ten filmik, ponieważ wrzucę go w weekend, będzie miał już więcej wyświetleń. Jak widzicie, też załączyłem oczywiście jak zwykle komentarze wybrane przeze mnie. A jeśli chodzi o ten odcinek, to tak jak obiecałem, będą walki w gymach. Chyba około trzech czy czterech gymów będziemy starali się podbić. Za wszystkie łapki w górę pod ostatnim filmikiem też chciałem wam bardzo, bardzo podziękować. Jeśli chodzi o suby, to w tym momencie jest ich trzysta sześćdziesiąt jeden na kanale. Bardzo wam za wszystkie dziękuję. Jeśli macie jakieś opcje udostępniania moich filmików, przekazywania dalej, to byłbym wam za to bardzo, bardzo wdzięczny. Dodam też, że na pięćset subskrypcji jest planowany przeze mnie taki mały special, także mam nadzieję, że niedługo już uda się go wrzucić na kanał. Jeszcze co prawda nie jest nagrany, ale brakuje jeszcze ponad prawie sto czterdzieści subów, więc, e, myślę, że spokojnie się wyrobię. A teraz już zapraszam Was na odcinek i miłego oglądania. W odcinku będziemy starać się przejąć, e, gymy na warszawskiej Ochocie. Pierwszy gym dosyć trudny, bo Flareon i Slowbro powyżej tysiąc czterysta Combat Power, Hypno osiemset szesnaście, on jak najbardziej był Pokemonem w moim zasięgu, ale dwa kolejne mogły sprawić sporo, sporo problemów. Postanowiłem jednak spróbować, ponieważ, e, teraz praktycznie każdy gym, e, który napotykałem, e, wcześniej, miał Pokemony nawet powyżej dwóch tysięcy C P, a więc bez żadnych szans dla mnie na jakiekolwiek, e, jakąkolwiek walkę. Raticate, jak widzicie, tutaj super efektywne miał ataki, dlatego go wystawiłem na, jako pierwszego. Naładował mu się Hyper Beam, a więc jeden z najsilniejszych ataków w grze z tych do ładowania. No ale niestety Hypno to starcie jeszcze wygrał. Kolejny Raticate też super efektywny. Ten szybki atak miał? Chyba nie, a nie, jednak nie miał super efektywnego, bo to już był jakiś inny. Chyba Quick Attack to był? Chyba tak. E, a więc nie, już, nie był już, e, y, typu mm, mrocznego. No i Hypno znowu wygrał. Teraz Starmie. No dosyć zbliżone Combat Power do Hypno. Niestety ten, e, mimo że nie miał już punktów życia, to dalej trwał jeszcze e, w tej sali i bronił jej. To prawdopodobnie jakiś bug gry, czy lag po prostu serwerów. Tutaj Jinx czterysta trzydzieści dwa C P, no więc nie za wiele. Nie miała żadnych szans z tym Slowbro o mocy tysiąc czterysta, chociaż mimo wszystko troszkę obrażeń udało się jej zadać. Miałem nadzieję, że uda się tego Slowbro jeszcze pokonać. Kolejny Fearow, ale zdążył tylko użyć jednego ataku, tego, który się ładował i został, jak widzicie, szybko pokonany lodowym atakiem, który był na niego super efektywny. No i ostatni Pokémon z mojej szóstki to Hypno. O niku Jujo, chyba najwyższe Combat Power w moim teamie w tym momencie, w którym nagrywałem te walki. No i walka była bardzo, bardzo wyrównana. Mogłem troszkę może starać się unikać tych ataków, ale chciałem jak najszybciej, jak najwięcej użyć tych Shadow Balli. Niestety zabrakło naprawdę niewiele. No i tylko pięćset prestiżu udało się zabrać tej sali. Postanowiłem spróbować mimo wszystko jeszcze raz. Bez leczenia Pokemonów, po prostu sześć domyślnych. Miałem nadzieję, że może ewentualnie po zbiciu poziomu sali na level drugi automatycznie wtedy wypadłby z niej Hypno. Może wtedy szóstką Pokemonów udałoby się jakoś załatwić tego Slowbro. No i tutaj mister Mime widzicie, jak walczy z tym Hypno. Niestety skazany był na porażkę od samego początku, jednak całkiem niezłe obrażenia zadane. Tutaj już Lolek i jego dosyć szybki e, atak o małym cooldownie e, typu wodnego, chyba to jest wodna broń. No niestety znowu zawiesił się na chwilę Hypno. Niewiele brakowało, żeby użył kolejne umiejętności specjalne i pokonał Lolka. No ale tutaj już walka ze Slowbro i praktycznie zero szans na cokolwiek. Dwa razy użyty Dragon Pulse, a więc i tak całkiem nieźle. Nie wiem, dlaczego Jinx została pokonana jednym atakiem specjalnym, ale miała chyba trzysta Combat Power, a więc no można powiedzieć, że to było do przewidzenia. Ten Hypno też dwieście osiemdziesiąt siedem C P, a więc sześć razy mniej niż Slowbro mniej więcej. Udało się parę razy użyć Shadow Balla. Kolejna Jinx. Użycie umiejętności specjalnej. No, troszkę obrażeń zadało, ale niewystarczająco, jak widzicie. No i jeszcze został jeden Hypno.
Niestety umiejętność specjalna Slowbro nie dała zbyt wielkich szans. Jeszcze Psychic użyty. Jeszcze raz, ale minimalnie, minimalnie zabrakło. Mal-, malutki paseczek zdrowia został temu Slowbro. Znowu zostałem pokonany i tylko pięćset prestiżu. Musiałem jeszcze dwa razy wygrać w ten sposób, żeby, e, odblokować drugi level sali, a raczej zdegradować ten trzeci do drugiego, więc po prostu sobie odpuściłem. Szkoda było revive'ów i potionów i możliwe, że nie mógłbym kontynuować dalej tego odcinka. A tak to mamy tutaj kolejną salę, też należącą do niebieskich. Hypno tylko tysiąc dwieście C P i to jeden Pokemona, więc powinno się udać bez większych problemów. Wyleczyłem już swoje Pokemony, które były osłabione po tamtych walkach. No i znowu najpierw ten, który powinien być super efektywny, ale to właśnie miałem problem z od-, odróżnieniem, mogłem sprawdzić dokładnie, który ma ten lepszy atak typu ciemność, czyli ten Bite. No ale wystawiłem obydwóch Raticate'ów. Użycie Hyper Beamu bardzo dużo obrażeń zadało, a więc nie najgorzej. Teraz już Bite i powinien ten Raticate niby, niby wygrać. Już naładowany Hyper Beam, tak jest, użyty. No i Hypno jednak bardzo ładnie przeżył ten atak. Dużo lepiej z tego wyszedł niż z poprzedniego. No i teraz Jujo powinien już pokonać tego Hypno, ale gra się znowu zawiesiła. No i przeciwnik mógł dalej atakować, mimo że już nie miał tak naprawdę punktów zdrowia. No muszą coś popracować nad tymi walkami w gymach, bo to jest naprawdę głupie, że aż tyle trzeba przyjąć obrażeń jeszcze, mimo że już Pokémon jest pokonany. No i sala przejęta, pierwsza przeze mnie na tym koncie. Szybko postanowiłem ustawić Pokemona. Chwila namysłu i wybrałem Jynx czterysta trzydzieści dwa C P, jedną z tych, które miały najwyższy poziom I V. No i kolejny gym, niemal taki sam, też Hypno tysiąc dwieście jako jedyny Pokémon. Już nie, nie zmieniałem tym razem, wybrałem po prostu, e, standardowo, czyli tak jak, e, zasugerował mi system gry. Pierwszy, e, z moich Pokémonów był to ten Hypno o najwyższej mocy z moich aktualnie posiadanych. No i dzięki temu, że miał umiejętność specjalną, super efektywną na innego Pokemona psychicznego, to udało się sporo obrażeń zadać. Niestety tamten też miał, e, umiejętność, e, super efektywną na mnie, a więc nie udało się po prostu pokonać go jednym Pokemonem. mister Mime też yy, z umiejętnością specjalną, super efektywną. Niestety Hypno podobnie działał na mojego Pokemona. No i niezbędny był trzeci, czyli Starmie. Użyty Psychic. No i już bez punktów życia Hypno. Czy zdąży użyć? Zdąży użyć jeszcze hype, tego Shadow Balla, nie Hyper Beamu, przepraszam. No ale na szczęście szybko już zniknął i to drugi gym prze, przeze mnie przejęty, także drużynie niebieskich. No i też szybko trzeba było zostawić Pokemona. Okej. Okay. Udaliśmy się dalej i znowu tym razem Och Teatr. No i tutaj już trudniejsze Pokemony do pokonania. Będzie to z pewnością bardzo długa walka, jeśli zdecyduję się yy, spróbować podbić ten gym. Drugi level, ale dwa silne Pokemony i trzeba było jeszcze uleczyć tutaj Starmie Hyper Potionem i ożywić jeszcze Hypno, mister Mima i Jinx. Tą Jinx, którą zostawiłem w pierwszym gymie, a więc już odzyskali niebiescy prawdopodobnie swoją salę. No i już przygotowujemy się do walki. Tutaj postanowiłem coś może zmienić. Weezing wystąpi w tym pojedynku. Wcześniej nie walczył. Zobaczymy, jak się spisze. Pierwszy lolek na Dewgonga. Myślałem, że będzie bardziej wyrównany ten pojedynek, no ale jednak przeciwny Pokémon miał e, no już sporą tą przewagę Combat Power, bo chyba około czterystu, nawet ponad czterysta C P. Starałem się tutaj jakieś uniki wykonywać. No i jak najwięcej razy trafić Dragon Pulsem. Udało się ponad połowę e, zdrowia zbić temu Dewgongowi. No i teraz już Starmie. Niestety użyta umiejętność Blizzard, czyli zamrażanie, no i Starmie bardzo szybko została pokonana. Tutaj już Hypno, no i byłem pewny, że teraz już uda się Dewgonga pokonać. Mimo że ten już nie miał punktów zdrowia, to dalej, dalej walczył. No i mogłem tylko czekać na reakcję serwera. Tego Blizzarda już nie użył na szczęście. No i został Vaporeon, tysiąc czterysta siedemdziesiąt jeden Combat Power, a więc bardzo trudny przeciwnik dla mnie. Tym bardziej, że Vaporeon jest jednym z lepszych Pokemonów do walk w gymach, a nie miałem zbyt wielu, które działałyby na niego super efektywnie. Teraz Fearow, ale Vaporeon już użył umiejętności swojej specjalnej.
Szybko pokonany Fearow niestety. Raticate starał się coś tutaj jeszcze zmienić. Znowu Water Pulse Vaporeona. Już naprawdę niewiele brakowało, żeby go pokonać. Miałem jeszcze Weezinga, któremu, e, tak jak napisał jeden e, z widzów, zmieniłem nazwę na Spławik. Nie będę wnikał już, nie wiem skąd taki pomysł. No i niestety nie dał rady, więc udało się tylko pokonać jednego Pokemona. Mimo wszystko e, wystarczyło, że drugi raz pokonałem, e, pokonałbym tylko Dewgonga i już zostałby wtedy tylko Vaporeon, a więc maksymalnie mniej więcej dwie walki mnie jeszcze czekały. Wyleczyłem szybko Pokemony i ożywiłem te, które trzeba było mm, przywrócić mm, do zdrowia. Tutaj też postanowiłem coś zmienić. E, wystawiłem Kadabrę. No i tutaj jeszcze myślałem, co by tu pokombinować. Jeszcze jednego Hypno. Zobaczymy, czy się uda. No i Weezing znowu użyty. Mimo że przegrał z Vaporeonem, to coś tam udało mu się zdziałać. No i znowu pierwsza była Seadra, której za pierwszym razem udało się całkiem niezłe obrażenia zadać temu Dewgongo, Dewgongowi. Dragon Pulse, drugi raz użyty już. No i chociaż połowę obrażeń czy uda się zadać? Niestety nie, teraz już Kadabra wszedł. No i zdążył tylko parę razy machnąć ręką i szybko Blizzard go wykończył niestety, a więc to raczej nie był dobry wybór, jeśli chodzi o Pokemona. Trzeci to Hypno, czyli ten Jujo. No i wydawało mi się, że już teraz wszystko wskazuje na to, że będzie pokonany. I udało się wygrać, jeszcze troszeczkę zostało punktów zdrowia. No i jakieś szanse na to, że będzie to ostatnia walka też były. Znowu Shadow Ball na Vaporeona. Niestety mało obrażeń zadanych. Znowu Weezing.
No ale różnica w sile Pokemonów znaczna, jak widzicie. Niewiele mógł zdziałać. Jeszcze udało się użyć umiejętności specjalnej przed omdleniem. No i Hypno teraz z Psychiciem, ale on był chyba, nie był yy, nieefektywny na Vaporeona, więc całkiem niezłe obrażenia udało się zadać. Jeszcze jeden raz. No i został ostatni Pokémon mister Mime. No i było bardzo, bardzo blisko, żeby tutaj wygrać z tym Vaporeonem. Użycie Shadow Balla, jeszcze tylko zwykłe autoataki. No i Vaporeon tu już miał zero punktów zdrowia. Niestety, mimo że nie miał już punktów zdrowia, to pokonał tego mister Mime'a. No i niestety przez błąd gry byłem zmuszony jeszcze raz wyleczyć Pokemony i jeszcze raz mm, stanąć do walki w tej sali. Także no niestety moje Pokemony jeszcze zdecydowanie były bardzo, bardzo słabe. Ale myślę, że w następnym odcinku tego typu już będą miały Combat Power no, powyżej tych yy, wartości tysiąca. No i będzie już z pewnością dużo, dużo łatwiej coś tam ugrać. No i teraz już praktycznie formalność, no bo mamy sześć Pokemonów przeciwko jednemu. Przed chwilą niemal udało się wygrać trzema, więc bez większych problemów powinno się udać. Lolek prawie wygrał z tym Vaporeonem. Znaczy no prawie udało mu się zabrać połowę obrażeń. Teraz już Starmie. Jeszcze użycie super umiejętności. No i kolejny Water Pulse Vaporeona. Jeszcze jeden Psychic. No i jak widzicie, Vaporeon już na wykończeniu, a zostało mi jeszcze e, zostało mi jeszcze cztery Pokemony, więc bez żadnych problemów tutaj udało się przejąć tą salę. No i udało się aż trzy sale przejąć w tym odcinku. Jeśli się podobało, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Im więcej łapek w górę, tym większe szanse, że nagram kolejny odcinek, a kolejny będzie złapanie już rzadkich Pokemonów, gdzie naprawdę udało mi się spotkać niektóre bardzo, bardzo rzadkie. A myślę, że też zbliżamy się sporymi krokami do odcinku, gdzie, gdzie będę ewoluował rzadkie Pokemony i te standardowe też, typu P J i inne, ale głównie skupię się na tych rzadszych. Jak widzicie, tylko udało się z jednej sali zdobyć punkty w tym odcinku, no ale myślę, że w następnym z przejmowania gymów już się uda więcej. Dzięki za wytrwanie, oglądanie do końca i pozdrawiam wszystkich serdecznie. Na razie, cześć.